Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Przez weekend nic nie nagrywałem. W sumie nagrywałem z Adrianem. Mieliśmy okazję gościć u bardzo fajnej, sympatycznej, pozytywnej rodzinki. U Karola i Elki, którzy prowadzą kanał Merci Campervan. Oczywiście link znajdziecie w opisie. I pojechaliśmy tam w sobotę. Mieliśmy nagrać vloga i kurczę, no zaczęliśmy biesiadować, więc troszeczkę pobyt u nich się przedłużył. Jeszcze raz dzięki za gościnę i serdecznie Was pozdrawiam. Dobra, przejdę do meritum dzisiejszego odcinka. Od 3 dni czekam za kasą z agencji. O, taka dobra tygodniówka, można powiedzieć. Powinni mi ją przelać, a niestety jej nie ma. Dzwonię, nie odpowiadają na telefony. A chyba z 5 dni wcześniej zadzwoniłem do nich, że już nie chcę u nich pracować, bo najprawdopodobniej od przyszłego poniedziałku zaczynam pracę na kontrakt, nie? No i tak jak już mówiłem wcześniej, zero kontaktu, zero jakichkolwiek odpowiedzi na maile, więc jadę do centrum, dokładnie na Paddington i porozmawiam z nimi. Agencję mają otwartą, przepraszam. I zobaczę. Miejmy nadzieję, że to jakieś tam nieporozumienie, jakieś nieporozumienie papierkowe. Mi się wydaje, że team leader nie wysłał moich godzin po prostu do agencji, a to się zdarza, nie? Siedzę sobie dokładnie w Bakerloo Line. Dużo ludzi nie ma. Pustka w metrze, czyli nic się nie zmieniło. Próbowałem jeszcze przed wejściem na stację zadzwonić do agencji, może odbiorą, ale jednak nie odbierają. I więc jadę do nich, jak mówiłem. Mam nadzieję, powtórzę się, że to jakiś papierkowy błąd i nie będę musiał się denerwować, że wszystko załatwię. Więc do zobaczenia na miejscu w centrum.
Please stand clear of the doors.
Im bliżej centrum, tym mniej ludzi, nie? Zawsze było na odwrót. Zobaczcie, co się dzieje, pustki.
In. Travel safe, always hold the handrail, stand on the right, walk down on the left, do not stand too close to the edge, and please.
Tak, z Paddington udałem się na Waterloo. Zobaczcie, jak pusto.
Stacja tętniąca życiem. A dziś jest pusta, wiadomo dlaczego. Ściągam tą maskę, bo już oddychać nie mogę. Jakieś pryszcze na nosie mi wychodzą, inne badziewia. Czy maski działają, czy nie? Mi się wydaje, że nie. Piszcie w komentarzach, czy maseczki zdają egzamin. Dobra, gdzie miałem iść? Miałem się przejść na Golden Eye. Golden Eye, London Eye. No i połazić trochę po tych moich starych fyrtlach, nie? A co do agencji, to przedstawiłem swoją rotę, czyli grafik. Nie zapłacono mi za ponad 42 godziny, a zarabiałem tam 13,50 na godzinę. To policzcie sobie, ile to pieniążków. Trochę jest, nie? Ale ta pani wysłała mnie do drugiego księgowego. No i księgowy jeszcze raz wszystko obliczy, że myślę, że będzie wszystko ok. Miejmy nadzieję. Oczywiście 4 dni dałem im na to czasu. Mnie to nie obchodzi, są to moje wypracowane pieniądze. Jeżeli powiedziałem, jeżeli mi nie wypłacą, to będę musiał strzelić z ucha. Niestety tam, gdzie to się zgłasza, będę musiał zgłosić, bo nie podaruję ponad 4 stówek, nie? 4 stówki drogą nie chodzi, ale ładnie pachnie. Nie mówcie, że tam jest jakiś street food. Od razu bym się wbił. Zmysły grubasa nigdy nie zawodzą. Dobra, idę zobaczyć. Się na mnie patrzą, wszyscy jakbym kogoś zabił. No jest street foodzik jakiś. Boże, gdzie tutaj teraz iść? W którą stronę? Pójdę w drugą. Widzimy się pod kołem. Ile minęło od mojej wizyty w agencji? Dokładnie może niecała godzinka i przed chwilą odebrałem telefon, że liczą jeszcze raz moje godziny i na pewno mi wypłacą całą moją należność. No i z czego bardzo się cieszę. Pamiętajcie jedno, nie odpuszczajcie takich spraw. Jeżeli nie znasz języka angielskiego, poproś kogoś lub nawet zapłać komuś, żeby odzyskał za ciebie te pieniądze, bo oni potrafią tak oszukiwać ludzi. Myślą sobie, że nikt się nie zgłosi po te pieniądze, a to ponad 4 stówki drogą nie chodzi. I myślę, że w ciągu 3 dni będę miał pieniądze. Oczywiście dam wam znać. Zobaczcie, gdzie jestem. Jestem pod London Eye, pod atrakcją turystyczną, jedną najbardziej obleganych w Londynie przez turystów, która przynosiła milionowe zyski, a teraz przynosi milionowe straty, wiadomo dlaczego.
I tak ogólnie już wam powiem, że mam dość tego wszystkiego. Tego świrusowni tej całej i chciałbym wrócić do normalnego życia. Chciałbym normalnie spacerować, chciałbym normalnie iść do pubu, do restauracji. Oczywiście nie chcę tutaj negować informacji, że nic nie ma. Coś musi w tym być, ale mi się wydaje, że to wszystko jest wyolbrzymione przez media i po prostu ludzie są straszeni. Tak samo jak dzisiaj w metrze kichnąłem 3 razy i ludzie uciekli. Wiecie, co się stało? Kichnąłem 2 razy i ludzie tu siedzący pouciekali. Zobacz. Ale widzę, że tutaj ludzie sobie spacerują, ale taką mają zasadę, że jeden od drugiego trzyma się bardzo daleko. Grubym takim łukiem się omijają. I kurczę, no to jest Lipton, nie? Kurczę, to kiedyś było mnóstwo ludzi, zobacz. Oczywiście piękny London Eye. No i tak to wygląda, zaraz dojdę sobie do Big Bena. Pospaceruję. Tu też widzicie, wszystko pozamykane, nie? Shrek Adventure też zamknięte. Idziemy zobaczyć tutaj. Tamiza jak to Tamiza. Macie Big Bena, oczywiście pod słońce, czyli go nie widać. Powiem tak szczerze, że jakby nie ten wypad do tej agencji, to pewnie do centrum bym nie przyjechał. Bo oczywiście wiecie co jest, nie wolno tak sobie łazić. Ale że miałem sprawę do załatwienia, to dlaczego nie nagrać dla was vloga? Tym bardziej, że robi się fajna pogoda. Słoneczko wyszło, więc myślę, że będzie udany vlog. Podejdę sobie do Big Bena i jeszcze coś wam pokażę. Jestem sobie na moście, za mną rozciąga się piękny widok. Klasyka Londynu, można powiedzieć. Turyści się nie poddają. Im cieplej, tym ich więcej. Nie tak jak kiedyś. Tutaj kiedyś nie szło przejść. Było tylu ludzi, że tłum jak na giełdzie w niedzielę w Inowrocławiu. Nie? Ci z Inowrocławia zajarzą. Chodźcie, tam jest taki piękny pomnik. Wam go pokażę. Kiedyś go widzieliście, ale już tego odcinka już nie ma, jest usunięty. Więc zobaczcie go jeszcze raz. O, lodziarnia zamknięta, wszystko kuźwa pozamykane.
Właśnie się znajduję pod jednym z najpiękniejszych pomników, które upamiętniają ofiary wojny, nie? Walki o Wielką Brytanię. Zobaczcie sobie, jakie to jest arcydzieło. Tutaj macie, jak to nazwać, wieniec. To jest Związek Lotników Polskich. Cześć ich pamięci. No piękny pomnik, no naprawdę. Jeszcze taka ciekawostka, nie? Wszystkie siłownie na parkach są pozamykane. Nie można tam ćwiczyć. To dlaczego można jeździć na rowerach, nie? Elektryczne rowery są dostępne, ale aż na siłownię nie można iść. Dla mnie mi się wydaje to samo, nie? Wszyscy to dotykają, tak samo jak dotykają tutaj tego roweru, rowera, jak to tam się nazywa. I kurczę, też powinno być zamknięte, nie? Albo to, albo to. Dla mnie to jest bardzo dziwne, bo oczywiście siłownie na świeżym powietrzu były bardzo fajne. Można zachować ten dystans i sobie ćwiczyć. Jak teraz nie ma dostępu do siłowni, ja sobie ćwiczę na patio, jakieś tam pompki, przysiady, pierdoły. Dietę staram się trzymać, ale w ostatnim tygodniu mi to nie wyszło ze względu na no nie będę mówił wam na co. Jak to weekend się, jak to się mówi, ma swoje prawa, nie? Że wiecie, jak to jest weekendzik. Zobaczcie, tutaj jestem pod Big Benem, Big Benem. Boże, jak mi się język klei, nie? Big Benem cały czas jest w remoncie. Zobaczcie sobie.
Ale zegar widać. Wbijam się do Tesco, bo zgłodniałem co nieco, jakąś zdrową kanapkę sobie kupię i za chwilkę do Was wracam. Idę do parku, napić się soku jabłkowego, wychillować się, nacieszyć się słońcem, naładować baterię do dalszego działania. Życie to nie jest bajka, jak dobrze o tym wiecie. Zobaczcie sobie wszystko w remoncie. Wszędzie rusztowania i pełno uzbrojonych policjantów, normalka. Więc myślę, że zabezpieczają się chłopaki w razie W, żeby nie było takich niespodzianek, jak były w przeszłości, nie? Więc zobaczymy się na ławeczce w parku. Tak się rozglądałem, jak jeszcze nie było przypływu, czy nie spotkam czasami Golden Mańka, nie? Ale niestety <laughs> nie spotkałem go. Zobaczcie, jest wysoki poziom wody. Fale niesamowite. Oczywiście Mańka pozdrawiam serdecznie, zapraszam do niego na kanał. Bardzo pozytywny gość, naprawdę. Link do jego kanału macie w opisie. I tak sobie siedzę i sobie rozmyślam, popijając herbatę oczywiście miętową i rozkminiając, co tu dalej dla was nagrywać. Gdy będziecie chcieli podróżować rowerami, motocyklami, skuterami, zabezpieczajcie je bardzo, bardzo skrupulatnie. Kupcie sobie jakieś lepsze zabezpieczenia, co najmniej ze 3, bo jak użyjecie jeden, to zobaczcie, co się stanie. Znacie tą markę z Bydgoszczy? W Londynie też ona jest. Cóż, moi mili widzowie, będę kończył ten vlog. Taki vlog życiowy, można powiedzieć. Trochę wam pokazałem, trochę opowiedziałem. Następne odcinki będzie gotowanie, bo czekam na paczkę z HelloFresha i będę gotował. Oczywiście dostaniecie w linku w najbliższym odcinku zniżkę na 20 funtów. Myślę, że to się opłaca, ten deal, więc zapraszam na kolejne odcinki. Cóż mogę wam życzyć? Zdrówka i trzymajcie się do następnego. Cześć!